Siemano ekipa, witam was serdecznie tego pięknego, czwartkowego, deszczowego popołudnia. Dzisiaj mam dla was w końcu Bepowera Gold. Bepowera Gold, który tak naprawdę jest jedną wielką niewiadomą. Jego można porównywać do Bepowera Japan. Za chwilę o tym też przejdę, ale ja mam tutaj pełną puszkę, to co to jest? O, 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 o to! Co to jest? Przecież to jest Be Power Gold na twojej szafce. Co to tutaj robi? Po pierwsze, jakby się tak głupio nie przyznać, kiedy nagrywałem po raz pierwszy o tym Be Powerze, wyszło do jakieś tam dwadzieścia dwie dwadzieścia trzy minuty, a potem jak usuwałem te wszelkiego rodzaju filmiki, które już wstawiłem i nie chciałem po prostu, żeby mi miejsca zastępowały, to ten test Bepowera Gold podzielił losy tych wszystkich usuniętych filmików. Ja wiem, ja rozumiem, ja wiem. Czasem mogę popełnić błędy, ale taki kardynalny, już kurde drugi raz mi się to zdarzyło. To był chyba jeden z Tigerów brokatowych i jego filmik też został usunięty przeze mnie nieumyślnie. I teraz, gdyby nie to, że moi rodzice nie jechaliby do Radomia, do Biedronki, gdzie występował ten Be Power Gold, to nie miałbym właśnie tego testu. No i zapowiedzi na Discordzie by tylko się skończyło, ale mam to, teraz będę bardziej ostrożny. Trochę będzie dziwnie mi się gadać, bo po raz drugi będę gadał o tym napoju energetycznym, który już testowałem. Więc dlatego nie przedłużajmy, przejdźmy do puszki. Puszka jest w takim kremowym kolorze ze złotym lwem, ale i również z takimi bąbelkami. Teraz powinno widać. Są takie lekkie złote bąbelki, złote kropki. Dlatego, że ten Be Power to jest smak musującego wina slash szampana, slash kolejny napój energetyczny, który ma imitować napój alkoholowy. Kurde, jeżeli już Tiger i Black wziął się za to, to wiadomo byłoby, że hurtem wziąłby się teraz za to Be Power. Za niedługo pewnie weźmie się za to Oshee. No, Nie powiem, że ile można, bo to jest naprawdę bardzo fajny, bardzo ciekawy smak. Nawet właśnie to białe wino musujące, które ja bardziej preferuję od na przykład różowego, czerwonego. Dlatego na przykład na weselach ja się zaopatruję o to. I jestem w tym, nie przechwalając się, ekspertem. No i mamy tutaj Be Powera, który jest o tym smaku. Przejdźmy do wartości odżywczych składu. Oczywiście sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny, to nie jest zmniejszona zawartość kofeiny, to nie jest w ogóle abominacje bezkofeinowe, napoje witaminowe i tak dalej. To jest w ogóle napój energetyczny z naturalną kofeiną, więc jakby tak nie patrząc na tą ustawę, ta ustawa obejmuje bardziej napoje energetyczne z syntetyczną kofeiną, ale oczywiście mamy tutaj również taurynę, więc dlatego to też się liczy. Nie ma niestety odbiegu od ustawy. Dobra, skład. Woda, regulatory kwasowości. To jest jeden i ten sam skład jak przy każdym Be Powerze, ale warto go przytoczyć. Kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, aromaty, kofeina naturalna, substancje słodzące acesulfam, sukraloza, nie ma aspartamu, bardzo fajnie. Trochę się bałem, że może być tutaj aspartam, dlatego że Japan miał w sobie aspartam, a był właśnie takim sytuacyjnym Be Powerem, którego mogłeś znaleźć przy niektórych biedronkach i naprawdę on był jeszcze tak schowany z tyłu. Tego Be Powera ja, bądź w tym przypadku moi rodzice znaleźli tuż przy dziku, przy takiej ekskluzywnej półce. Ja tak to lubię nazywać. No tam są po prostu te wszelkiego rodzaju produkty, które są w tej Biedronce, ale nie ma ich w innych Biedronkach. Ekstrakt z krokosza barwierskiego, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście. Wartości odżywcze piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, węglowodanów, cukrów i białka, jeden gram soli, trzydzieści pięć miligramów niacyny. Będzie trudno tutaj złapać zdjęcie, to już mogę powiedzieć na początku. cztery przecinek dziewięćdziesiąt miligrama kwasu pantotenowego, trzy i pół miligrama witaminy B sześć i dwa i pół mikrograma witaminy B dwanaście. Wino musujące. Nie będę się bawił w zgadywanie kolorów, bo jednak z poprzedniego testu, o tego tutaj konkretnego, wiem, że ten Be Power ma kolor złoty. Jak to nazwa wskazuje i jak to ma w sobie białe wino, jeżeli chodzi o kolor. Dobra, spróbujmy, najpierw powąchajmy. I tak pokażę kolor, bo niby ja wiem, jaki to jest kolor, ale wy na przykład możecie nie wiedzieć, bo to jest ekskluzywny Be Power i tak dalej i tak dalej.
No, zapach białego wina, okej. Możecie to porównać sobie na przykład do szampana. I w ogóle ten Be Power wyszedł jako taki noworoczny Be Power, tak można to nazwać, bo tak pod koniec tego roku on wyszedł i <laughs> ludzie znowu zaczęli, jak przy przypadku Japana, dyskusję.
A dlaczego on nie może być wszędzie i nie może być w jakimś normalnym miejscu? Biedra, co ty robisz?
No właśnie to zrobiła, co zrobiła. U mnie jest właśnie występowanie tego Be Powera przy tej ekskluzywnej półce. Jak ktoś pochodzi z Radomia, to jest ta Biedra przy rondzie Kozienieckim. I tam jest przy Dziku Grape, tam centralnie na po prawej stronie. Tam powinniście go znaleźć. A teraz niektórzy pewnie się mogą zapytać, a gdzie jest Dzik Grape? Szukajcie, aż nie znajdziecie. Dobra, złoty kolor, czyż nie? Oczywiście. To jest taki kolor takiego typowego ruskiego szampana, normalnego szampana, białego wina musującego, które można porównać do szampana, ale jednak białe wino musujące, a szampan na przykład ruski to są dwie inne rzeczy. Spróbujmy tego, sprawdźmy, może jakkolwiek się zmienił od ostatniego razu, chociaż w to wątpię, może dostałem wybrakowaną puszkę. Zobaczymy. Uhu! Uderza smak, naprawdę. Mm. Ja mam tutaj takie jedno pytanie do wszelkiego rodzaju znawców Be-Powerów, które były przed Be-Powerem Football, od którego zacząłem moją przygodę z Be-Powerami. Czy istniał Be Power o smaku ananasowym? Stricte ananasowym. Bo to by idealnie się nadawało na właśnie takiego Be Powera Gold, ale jednak wtedy by może Monster przyszedł z jakąś skargą, że
Ej, a bo wy żeście nam ukradli nie dość, że nazwę produktu, to jeszcze smak ananasowy. My też mieliśmy ananasowy, więc dlatego skierujemy sprawę do sądu.
no tak może się zdarzyć, no kurde, Monster na przykład pozywa firmy produkujące gry o to, że mają w swojej nazwie zdanie Monster, potwór. Po co? To nie jest indywidualne dla was słowo. No co ja mogę powiedzieć? Jako taki koneser wina białego musującego mogę powiedzieć, że tak, to ma w sobie coś z białego wina musującego.
Ale mniej tak intensywnie. No niemożliwe to by było, żeby wpierdzielili tutaj do puchy sam smak y, stuprocentowy wina musującego, bo to by jednak było, wiecie, już aż za dobrze na Be-Powera na przykład, który, no, potrafi wymyśleć naprawdę spoko smaki, potrafi wymyśleć naprawdę popierdzielone kombinacje smakowe, albo po prostu czasem zepsuć kompletnie smak jakiegoś napoju energetycznego o jakimkolwiek smaku. No na przykład guma balonowa, no nie mogę kurde powiedzieć, że to był dobry smak. To był spoko smak, ale no nie zachwycił. Na razie najgorszy Be Power. Tutaj kurde to jest jednak taki dolny tier, czego się spodziewałem. No to jest typowy smak takiego, dajmy na to, Blacka Bellini, ale bez smaku brzoskwini. Można nawet to podstosować pod Hugo Spritz? No nie, bo Hugo Spritz to jest smak czarnego bzu z białym winem musującym, czy nawet z Prosecco. To nie można tego dostosowywać pod to, ale samo to, że mamy tutaj do dyspozycji sam stricte smak białego wina musującego, to może nam powiedzieć, że może to nie być takie dobre, jakby się Be-Powerowi wydawało. Jakby może tutaj był jakikolwiek inny smak jeszcze dopełniający, może na przykład właśnie pokusiliby się o takie, taką brzoskwinię, dodać do tego, zmienić zamiast na gold, dać Bellini. Dlaczego by nie? Dodać, co tam jeszcze by można dodać? Limonkę? No nie, no limonka raczej by się tutaj nie nadawała. No moja pierwsza taka myśl to była właśnie brzoskwinia. Zamiast y, samego białego wina musującego zrobić białe wino musujące plus brzoskwinia. Dać tutaj w nawiasie, że to jest smak Bellini. Może by było <laughs> lepiej. Bo jak dobrze pamiętam, brzoskwinia od Be-Powera była całkiem niezła. Nie w, w miarę niezła, żeby przebić na przykład te czołowe brzoskwinie, jakie mam na tą porę, ale overallowo jest po prostu spoko. Dobra, przestańmy pierdzielić, postawmy to w rankingach alkoholowych, drinkowych. Ten Be Power. Okej, mamy Blacka Bellini, mamy Blacka Freeze and Rose plus Hugo Spritz, Tiger Passion Fruit Daiquiri, Black Spritz, no i tego nieszczęsnego Tigera London Dry. No i gdzie ja bym go postawił? Ja wtedy, jak testowałem tego Be-Powera, postawiłem go pomiędzy Tigerem Passion Fruit Daiquiri a Blackiem Spritz. Ponad Blackiem, pod Tigerem. I myślę, że jednak utrzymam to moje zdanie, dlatego że no Brakuje temu do takiego Tigera Passion Fruit Daiquiri, który był naprawdę z tej serii w tych trzech napojów od Tigera, był naprawdę taki na środeczku. Gdyby tam było więcej smaku marakui, mógłby się bić z Blackiem Bellini, mógłby się bić z Blackami Freeze and Rose i Hugo Spritz, ale ten biały rum, ten smak białego rumu też kurde trochę spierdzielił sprawę, więc dlatego Tiger jest tu, Be Power ląduje na czwartej, nawet piątej pozycji, bo niby mamy tutaj ex aequo dwa blaki ze sobą. No i według mnie to by było na tyle. Fajny eksperyment, możecie sobie spróbować. Wierzę, że naprawdę dużej części z was je on zasmakował. Mi zasmakował, ale no nie preferowałbym jego tak codziennie pić. To nie jest to samo jak Be Power Party, jak Be Power Race czy Be Power Hacker. Co dopiero Be Powera Hacker, jeżeli powróci, to chyba kupię cztery puchy. On był naprawdę dobry. Top tier granatowych energy drinków. A tutaj mamy taki dolny tier, są od niego lepsze Be Powery. Widzimy się następnym razem. Może w końcu zacznę temat napoi energetycznych, które tak naprawdę energetykami nie są, bo są o obniżonej zawartości kofeiny, nie mają w sobie tauryny. Możecie też w sumie zobaczyć spoilery tego, co już przetestowałem przed tym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No co ja mogę innego powiedzieć? I obym tego znowu nie usunął, no kur...